Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam Was na moim kanale. Dzisiaj taki króciutki materiał z zapytaniem, czy byście chcieli dostać materiał, tutorial po krok po kroku, jak zmodować tablet Lenovo Tab S8-50L, bo to tylko dla tego modelu z wersją LTE można to zrobić. A jaki mod? O co chodzi? Żeby można było dzwonić z tabletu, tak? Jest taka możliwość, można to zrobić. I właśnie tutaj pytanie, czy byście chcieli taki tutorial znaleźć na moim kanale? Jeśli tak, proszę o odpowiedzi pod tym materiałem, tak? A przy okazji jeszcze tutaj mała paczuszka. Ja tutaj sobie już otworzyłem, tego nie wrzucę oczywiście, ale niebawem pojawi się też taki malutki tutorialik, jak zrobić pełną przejściówkę do naszych urządzeń mobilnych. Ale to taki przy okazji. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.